Siema widzowie, dzisiaj prewencja policji. Jesteśmy już, niestety coś się działo pod komendą, musimy to sprawdzić, więc szybko ubiorę strój bojowy. Dobra, przygotowany jestem. No i idziemy z bronią. Okej, to idziemy. Tu zapika, tu też zapika pewnie? Nie, nie zapika, dobra. Tu jest któreś auto, dobra. Gdzie jest? Tam coś jest. Idziemy, muszę to sprawdzić. Dobra. Tu jest auto. Coś się stało z autem policyjnym. Tu chyba nikogo nie ma. Więc okej. Tam jest straż pożarna. Ojej! Nic się chyba nie dzieje. Bezpiecznie jest. To jest, już powiedziałam tak. Ej, tu chyba się nic nie dzieje na razie. O, co tam się dzieje? Uciekać, uciekać, uciekać! Ojej! Dobra, szybko. Dobrze, że Antek dostał snajperkę na tą akcję. Dobra, szybko. Strzelam. Ała. Ała, dostałem chyba. Ała, ała. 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 Dobra. Ała. Ała. Pomocy. Pomocy. O, dobra. O nie, opony zostały przebite. Co się stało? O, dobra, chyba tracę przytomność. Dobra, obudziłem się, nie wiem, gdzie jestem. Chyba mnie opatrzył, więc może przeżyję. Co tu się stało? Dobra, na radiu szybko zgłoszę o straż pożarną. Co? Osuć się. <laughs> To, że umiem jeszcze chodzić, to mi nie... Ojej, ojej, ojej. <laughs> O nie, ała. Ała, znowu dostałem. Znowu dostałem. To boli. <laughs> Mam jeszcze radio przy sobie, bo mi zabrał, więc... Dobra, szybko.
Dobra. Pomocy. Zgłaszam. Zgłaszam. Pomoc zgłaszam. Jacht. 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 Gdzie ja jestem? Ała. <laughs> Za co? <laughs> Za co? Dobra, wiem, że ostatnio miałem bombę, więc wiem, że może mi się coś stać, ale bo też wtedy pokonam. Wstałem. Cicho bądź. Cicho bądź. Czy ja właśnie jestem zakładnikiem? Dobra, to musi pomóc. Dobra, podtopi się. Pomocy. Pomocy, pomocy, pomocy. Dobra, widzowie, szybko. Dam lokalizacji. Strażacy przyjadą tu mi pomóc szybko. Więc dobra. Strażacy mi pomogą. Może mi strażak pomoże. Ach. Co on mi zrobi? O nie. Co on robi? Dobra, chyba nie patrzę, mogę stanąć. Mam kulę w nocy, ja dam radę. O nie, zobaczył mnie. Zobaczył mnie, wow. Wow, no znowu mnie bierze. Nie, nie dam rady. Nie dam rady. Niech tu przyjedzie teraz straż i mi pomoże. Ignacy, dobra, idą strażacy, idzie strażak, idzie strażak, idzie strażak. Idzie strażak. Boże mi. Idzie to strażak. Ojej. O nie. Dobra.
Dobra, uciekł, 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 uciekł. To jest piątka chyba tak. Dobra, idziemy na jedynkę. Ja ledwo co żyję, ale dałem radę. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nic mi już nie zrobi. I o każdej porze. Gdzie on? Gdzie on? Gdzie on? Tam jest jego auto, więc trzeba go... Tam, czy on właśnie się zabił? Czy on żyje, czy on się właśnie zabił? On się chyba zabił. Oj. Nie o każdej porze. Ja każdej porze. O nie! Chyba zepsułem auto mu. Chyba mu auto zepsułem idealnie. Poddał się. Każdej porze. Potrzebny patrol jakiś do mnie teraz. Dobra. To go bierzemy na ręce. To go bierzemy, dobra. Bierzemy go. Dobra. Teraz trochę bez roleplayu to zrobimy, ale zabierzemy auto. O nie! No chyba proszę. O, idealnie! Oho, nasi przyszli idealnie. Idealnie nasz przyszedł. Stój! No stój, policja! Zatrzymaj się! Czy on ucieka teraz? Stój, policja! Powiedziałem stój! Dobra, drgawki mam. To zabieramy teraz. Dobra. Idziesz za mną. Udało się. I w każdej porze. <clears throat> Poszedł już? Gdzie on jest? Czy on właśnie uciekł? Gdzie on jest? A SWAT-em, dobra, eskortujemy go. Eskortujemy go. To jedziemy.
Kto kieruje tym? No to mamy teraz na komendę. Piękne, jak to się mówi. Tam jest jego auto, laweta już później się tym zajmie. I teraz, czy on był w gangu, czy nie wiem. Musimy sprawdzić go. Jeśli chcecie z tego serię. Jeśli chcecie z tego serię, to mi napiszcie w komentarzu. To przemyślę. Tam jest tam to drugie auto, które zostało zniszczone. Gdzie my jedziemy właśnie? Dobra, jedziemy z skrótami. Żeby nic się nam nie stało. Okej. O, strażacy też jadą z nami. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra. Co się stało? Dobra, szybko. Dobra, lecisz. Dobra. <laughs> Dobra, widzowie, kończymy teraz ten odcinek, papa.